Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Michał Dobrzański. Zaczynamy A I Codziennie. Dziś możesz posłuchać o tym, jak Polacy korzystają z A I w smartfonach, o nowej funkcji w ChatGPT umożliwiającej generowanie obrazów oraz o eksperymentalnej funkcji Brainstorm with Gemini testowanej przez YouTube. Wczoraj był wątek korzystania z A I przez kobiety, a dziś mam dla Ciebie info o badaniu przeprowadzonym przez A R C Rynek i Opinia na zlecenie Oppo. Okazało się, że blisko połowa Polaków korzysta z narzędzi opartych na sztucznej inteligencji w swoich smartfonach, choć wielu z nich nie zdaje sobie z tego sprawy. Co więcej, aż osiemdziesiąt procent badanych regularnie używa A I na swoich urządzeniach, najczęściej w celach rozrywkowych i komunikacyjnych. Pomimo tego, że A I jest już powszechna w codziennym życiu, wiele osób wyraża obawy dotyczące bezpieczeństwa danych oraz zaufania do informacji generowanych przez sztuczną inteligencję. Z drugiej strony Polacy są gotowi płacić za dostęp do zaawansowanych funkcji A I, choć preferują niskie miesięczne opłaty. Badanie pokazuje również, że kobiety częściej niż mężczyźni korzystają z A I do edycji i publikowania zdjęć, a starsze osoby częściej używają aparatów w swoich smartfonach. Wyniki te sugerują, że rynek A I w Polsce ma duży potencjał do rozwoju, a Polacy są otwarci na nowe technologie. Kolejny wątek. OpenAI wprowadziło nową funkcję dla użytkowników darmowej wersji ChatGPT, umożliwiającą generowanie do dwóch obrazów dziennie za pomocą modelu Dalle trzy. To istotna zmiana, ponieważ wcześniej funkcja ta była dostępna tylko dla subskrybentów ChatGPT plus. Dalle trzy pozwala na tworzenie szczegółowych obrazów na podstawie złożonych opisów tekstowych, co znacząco upraszcza proces generowania grafiki, co jest szczególnie użyteczne dla osób bez doświadczenia w tej dziedzinie. Integracja z ChatGPT sprawia, że użytkownicy mogą łatwo uzyskać wizualne treści, korzystając z prostych poleceń. To posunięcie OpenAI sprawia, że zaawansowane technologie stają się bardziej dostępne dla szerokiego grona odbiorców.
A teraz czas na info o YouTubie. Największa platforma wideo testuje nową funkcję o nazwie Brainstorm with Gemini, która ma pomóc twórcom w wymyślaniu pomysłów na filmy, tytułów i miniatur. Funkcja ta, będąca częścią małego eksperymentu, jest dostępna dla wybranej grupy twórców. Brainstorm with Gemini wykorzystuje zaawansowane modele językowe A I od Google, aby wspierać twórców w procesie tworzenia treści, co może dać YouTube przewagę nad konkurencyjnymi platformami wideo, takimi jak TikTok czy Instagram. Twórcy biorący udział w eksperymencie mogą korzystać z tej funkcji w YouTube Studio, gdzie mają również dostęp do narzędzia inspiracji, które było testowane już wcześniej. YouTube zamierza ocenić, która z funkcji narzędzie inspiracji czy Brainstorm with Gemini bardziej odpowiada twórcom. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Życzę Ci wspaniałej soboty, genialnych emocji w trakcie finału siatkówki na igrzyskach i spokojnej niedzieli. Słyszymy się w poniedziałek. Cześć!
Masz tu A I Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.